Jo, siemanko, z tej strony T V, telewizja e, Kobalintosa i dzisiaj witam Noba.
Co gardła?
No, cicho być.
Co gardła?
No kurwa, miałem stać w miejscu.
Trudno. <laughs> Jestem.
Ku...
Jestem, jestem wyższy.
To jest noob. Nie mam przyjaciół, jest biedny, ale.
Zdejmę sapkę.
A teraz ja jestem, y, proszę, jestem prosem, jestem bogaty.
Zdjąłem sapkę.
I teraz domy budujemy. Tutaj jest dom biedaka, a tutaj jest dom tutaj e, bogacza. I cicho teraz. Tak? Mamy em, czas nieograniczony do dziesięciu minut filmu. Zaczynamy. Hmm. Tylko cicho tam być. Błagam. Cicho. Cicho. No nie! To nie jest film mój! No nie! To nie... No nie! Dobra, e, dobra. E, bierzemy sobie... Ale w ogóle nie patrzymy się, odwróć się krzesełkiem. Dobra. Może ja będę tutaj... O. Dobra, słuchajcie. Taki mam planek, że zbudujemy na przykład... O, tutaj musimy jeszcze jakieś lampy. Pyk, pyk, pyk. Pyk, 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 pyk. Dobra, i tutaj sobie oświetlimy trochę. Pyk, pyk. Potem to wszystko oczywiście usuniemy. Dobra. Ale teraz tak. Musimy... Siowca, sio, sio. No kurczak teraz mi przylos, idź tam. No przyloś mi kurczak. Nie umiem go... O. Pięknie. Dobra, nieważne. Nieważne. Dobra. Pyk. Budujemy willę, znaczy nic. I w komentarzach piszcie, ile kto ma lepszą dom i, i wyceńcie te domy. Od ilu kosztuje dom y, tego Bartka, czyli śmietany,
Baba!
czyli baby, czyli baby.
Baby shark, ty, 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 a.
No. Oczywiście wnętrze też się liczy, więc ho.
Tyk, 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 tyk. Tyk, tyk, tyk. Albo w sumie może tyk. Tak to będzie dobra, dobrze. Kurde. On, no, no, kol... Kolejna reklama. Cicho być. Cicho. Kurde. <laughs> Wyszedł z gry. Co ty? Co? Co? Nie mów. Nie mów. Dobra, mamy czas filmu jedenaście minut.
Nie.
No tak.
Nie.
Tak, bo ty masz łatwiej, bo ty masz noob. A ty zbudujesz jednego ditra i już masz.
No i to wszystkie.
W sumie ty jesteś takim noobkiem. Jeśli chodzi o parkury.
Parkuja chcę uje. <laughs> Na ty?
On się zawsze wyjebie. Na pierwszym klocku.
Co kurwa? E no.
On w godzinie nie potrafi przejść kilku klocków. Ale nie, nie bój się, niedługo będzie szkoła. Znaczy szkoła tego parkura w Minecrafcie. Niedługo będą nowe filmy.
O, jakie fajne.
Zamknij ryja.
To ja zsykaj te nosy.
No chyba cię pojebało. Y, dobra, nie? Dobra, szybko robimy. Wycencie, pamiętajcie, wycencie. Dobra, jeszcze sześć minut zostało. Bardzo mało. Ja, ja nawet podłogi nie mam.
To mnie bardzo. A my tu mówimy o podłogach?
Tak, mówimy.
Jest nie mam domku.
Haha! <laughs>
Naprawdę.
Okej. No wiesz, też kto będzie miał więcej, to wygrywa oczywiście.
Tak.
Tak. Okej. Y, robimy teraz szybko to, szybko, szybko, szybko to. Nie tutaj, szybko. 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 Szybko musimy. Cyk. Cyk. Dobra, szybko muszę szyby. Znaczy nie mówię nic, bo tam on będzie coś zgapiował. Ale...
Ja ci mówię, że nie ma domka. To co będzie
No i w tu to mam.
A ja mam przy dupie.
A twojego skina. Jakbyście... Jakbyście zobaczyli jego łysą pałę.
No. A znowu mam ją na głowie. I ja wystaję o jeden blok.
A możesz. Tylko żebym ją nie widział oczywiście. Szybko, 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 szybko. Tak, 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 dobra, tak, pyk. Tutaj, dobra, pyk, szybko, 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 szybko. Pyk, pyk, pyk. Pyk. Później robimy podłogę. Pyk, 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 pyk. Pyk. Ile masz? Kurde! Cztery minuty.
Teraz będę dopiero, zaraz będę budował domek.
Zaraz?
Tak.
Ty nic nie masz?
No mam totalny słabo. Jest.
Ja pi... E.
I sypki domek dla sypkiego malucha.
<laughs> Widzę twojego nika. Dobra, tutaj dam jedno tak. Yy, dobra, szybko. Ja bym poprosił. Szybciutko poprosiłbym. Yy, dobra, teraz zabieramy się za to. Szybko. Wow, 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 wow. Kurde, nie to. Ile, ile zostało? Trzy minuty.
Ja już skończę domek.
Co? To jest niemożliwe.
Możliwe.
Nie, wcale.
W moim wykonaniu tak.
Wcale. Kłamiesz. Kłamiesz. Prawda?
Tutaj tak?
Ale kłamiesz, nie?
Nie.
No jak? To jest nieprawda. Nie słuchajcie go. Nie. Odradzam wam. Kurde, ja to...
Ja już ozdabiam domek.
Nie! To jest Jezu. Ja... Y, szybko. Nie tu. Co ja robię? A! Y, dobra. Ja wariuję powoli. Szybko. Teraz. Tak, tak. Ja... No i jeszcze to wywaliło.
No nie, no panie!
Szybko.
Szybko włączaj się, kurwa.
Włączaj się. Dobra, już jest.
Bo ja nie mam czasu.
<laughs> No kurde, reklamy mi, że wyskakują. Ej, kurde, zostało dwie minuty. Ja nawet w środku nie mam. Ale w środku tam wiecie, przymkniecie oko, jak to jest taki prestiżowy domek. To chyba trzeba przy, przymknąć troszkę okno. Można, można oczywiście.
Słabo.
Tyk. Tyk, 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 tyk. No i źle to zrobiłem znowu.
Dobra, mogę uznać.
Tyk.
Mogę uznać. Jestem prawdziwym nubem, bo teraz co zrobiłem, to po prostu mistrzostwo świata. Mistrzostwo świata.
Nubs, nus, nubstwa.
O, o nie, ale jestem najgorszy, pomocy.
No wiem, że jesteś najgorszy w nubia. Jesteś najgorszym nubem.
Chyba ty.
Powiem ci.
Chyba ja.
No ty właśnie, ty, dokładnie.
Ile zostało?
Kur... Minuta.
Szybko dach.
Ale ro... <laughs> Ja też robię dach właśnie. Kurde.
Jedno oświetlenie.
Kurde. Ja przegram. Nie no, ja nie przegram oczywiście.
No to.
Żart z strony mnie. Szybko.
Tutaj skończę.
To, co ja zrobiłem, to jest mistrzostwo świata w yy, bogactwie. Dobra, jeszcze parę sekund. A masz środek? Szybko drzwi.
Tak.
Szybko yy, te. Uff, dobra, jest coś tam. Coś tam jest. Nie no, ładnie wygląda ogólnie. Tak ładnie. Yy, no.
Ładnie.
Także zostało piętnaście sekund.
Ja muszę z daleka. Ej, jakie ładne.
Yy, dobra, już kończ. No kurwa! Ja pierdolę. No kurwa! Zrób się jebańcu! Ja pierdzielę, no. Dobra, już pokazujemy. Najpierw twój. Tam, tararam.
Bam, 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 bam.
Czemu ty do mnie idziesz?
Nie podszedłem.
Ja właśnie...
Spójrz tutaj.
Co to jest?
To jest, to jest mój skin.
Ja.
A to jest skin.
Ocencie to! Ocencie to wy i wycencie.
No i bo tutaj byłem na szybko.
Ocencie to wy i wycencie. Teraz do mnie.
Nie, ale jeszcze kipejek, bo ja jeszcze wszystkiego nie pokazałem.
No szybko, człowieku.
No, tu, tutaj jest kipej, a, a jeszcze mój domek.
Chodź. Dobra, w gówno mnie to obchodzi. Tutaj chodź.
Mój domek, mój piękny.
Jezu, widzi, ale przecież widzieli to wszystko.
Ale nie widzę wszystko mojego domku.
Nie, widzieli wszystko, patrz. I wejdź do środka na przykład. I to było na wszystko. Ocencie to.
Ale chujowe.
Co?
Trzeba trochę dilta.
Dobra, także mój domek wygrał. Do widzenia Państwu. I cześć.
Jaki twój dom?